Witam w Original War. Kontynuujemy naszą misję w kampanii rosyjskiej. Dźwięczną misję o nazwie Zagłada. Tak, właśnie fajna nazwa, nie? Zagłada. <laughs> Na pewno nic nie zwiastuje, co się będzie działo później. Dobra, ile ja mam pojazdów? Mam 7. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. No dobra, to zróbmy jeszcze jeden.
Tu baza imieni Kirowa. Wzywam Berię. Jak tam idą wasze przygotowania, towarzyszu Burlak? Gotowi do ataku? Wozy przygotowane?
Chyba tak, mamy dla wszystkich, nie? Właśnie, mamy wystarczająco dużo pojazdów.
Tak jest, towarzyszu Kurin. Starczy ich i dla was.
Nie przestajecie mnie zadziwiać, Gorki. Natychmiast przyślę wam naszych kierowców. Ruszamy na Omikron.
Powiem wam, że... A, no dobra.
Co teraz?
Wracamy wszyscy.
Nie ma sprawy.
Tak, nie ma sprawy, towarzysz.
Nie wiedziałem, kurczę blade, że to się aktywuje automatycznie, powiem wam.
Oczywiście, towarzysz.
A to jednak się aktywuje. W sensie, jeżeli wyprodukujemy odpowiednią ilość pojazdów, to z automatu, nie? Jest.
Iду.
No dobra, ja jeszcze zrobię jeden pojazd i zaraz ruszamy. Wszyscy na mechaników robimy i jedziemy, nie?
Tak.
Tak?
Mamy parę minut, żeby się przygotować. Ok.
Iду.
Polepszyły się moje umiejętności mechaniki.
No, zaraz będziemy gotowi.
Skończyłem. Tak?
Zdążymy?
Zrobione.
Dobra.
Tak? Tak jest, towarzysz dowódco.
Tak? Ku chwale ojczyzny!
Wszyscy wsiadać. Może tak, na razie jakkolwiek.
Gotów?
Już po всем.
Zrobione.
Tak? Zrobione.
Dobra.
Pilnujcie mego tyłka!
Ruszamy do punktu zbornego. No jest tu trochę mechaników, fakt. Mają nawet jeden pojazd z działem, nice. Ta skrzynia mi tu trochę przeszkadza. No, przesuniecie się, tak?
Porucznik Burłak zgłasza się na rozkaz. Wróg w zasięgu wzroku.
Dobra robota, Gorki. Witajcie na balu. Strzelać bez rozkazu.
No dobra.
Jestem!
Czyli atakujemy Omikron, tak? Tylko tu trzeba będzie to zrobić mądrze, powiem wam.
Gotów?
Mądrze. Znaczy, jeżeli ktoś będzie ranny, to się cofamy, nie?
Gotów?
Tym rannym, uszkodzonym znaczy pojazdem.
Iду!
Towarzyszu.
O, na przykład tu.
Oczywiście, towarzysz. Jestem!
Aha, dobra, okej. Czyli jakby mi zabrakło paliwa, tak?
Tak.
Spokojnie, damy radę. O!
Pilnujcie mego tyłka. Okej, towarzysz.
Gotów? Oczywiście, towarzysz.
Kurna, gniewko, no. No patrz, no i zablokował się, no. I muszę wczytywać. Ach, nie zrobiłem save'a. Dobra, przyspieszę. Ja pierdzielę, powiem wam, tamto jest okropnie pod tym kątem, no.
Tu baza imieni...
Tak jest.
Nie.
No po prostu, no jest taka ciasnota, że masakra.
Tak.
Zwiększyły się moje umiejętności mechaniki.
Tak.
Co teraz, towarzyszu?
Gotów?
Towarzysz. Tak? Pilnujcie mego tyłka.
Co teraz?
Tak? Zrobione, towarzyszu.
Właśnie masakra, kurczę blade.
Gotów?
Nie możesz się wycofać, no nie, twoim rannym, bo kurczę jest tak ciasno, jak ja wiedziałem, że tak będzie, ale zapomniałem, to bym save'a zrobił.
Co teraz, towarzyszu?
A nie tak, no. Dobra, zaraz zrobię. Przed atakiem, kurde, bo... Dawać. Jeszcze drobne info, zależy ile misja potrwa, ja zobaczę sobie na nagraniu. Jeżeli będzie bardzo krótko, to znaczy poniżej 20 minut, no to poniżej 20 minut,
Porucznik Burłak zgłasza się na rozkaz.
no.
Kira poradzi sobie na razie bez was. Zajmijcie się swoim zadaniem.
Co? No dobra. Jeżeli wyjdzie bardzo krótko, no to zacznę nagrywać kolejną misję i wrzucę ją jeszcze w tym. Jeszcze ją wrzucę, nie? Myślę, że w tygodniu, powiem wam tak. Tylko zależy ile to wyjdzie nam tutaj, jak to długo potrwa.
Czas zabijania.
No. Dobra, dobra, ta, znam, wiem, informacje mamy.
Tak. Nie ma sprawy, towarzyszu.
Nie, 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 ty się cofasz. Dobra. No właśnie o tym mówię, cholera jasna, no weź, o, i, nie, i dupa, nie? Kowaliuk nie może się wydostać. I rip. No patrz. Widzicie, no, jakie to jest wkurzające ten atak po prostu. No nie chcę tracić ludzi, ale no nie da się nie. No dobra, ustawię im tak. O. Dobra. Jakie to jest kurcze, blade, wkurzające, to po prostu
Brać ich.
się zachowują jak idioci, no. Nie możesz się wycofać swoim rannym, tylko no.
Oczywiście, towarzyszu.
Tak, towarzyszu.
Gotów?
Dobra, tutaj damy radę. Burłak to przetrwa bez problemów. On jest dobrym mechanikiem, jego pojazd powinien wytrzymać. No.
Iду.
Robi się.
Okej. Więc Burłak sobie raczej poradzi. No i teraz lepiej, nie? Wow, jakiś atak od tylca w ogóle tam jest, nie? Nawet nie wiedziałem, że takie rzeczy tu mogą być. Dobra.
Готов?
Czas zabijania.
Dobra. Tutaj to musimy skoncentrować siły i to duże.
Iду. Iду.
Dobra, ten chce się wycofać. No widzicie, ja chamem nie jestem, nie?
Polepszyły się moje umiejętności.
Kurde, jak chcesz się wycofać, no to się wycofuj.
Gotów? Ruszać się!
Nie, nie chcę się wycofać, <laughs> najwyraźniej będzie stał jak pacan. Dobra, okej. Grunt, żeby u nas nikt nie zginął.
Gotów? Nadlatuję!
Kurcze szolce, co ty wyprawiasz, baranie?
Zrobione! Tak?
No.
Co teraz?
Dobra, spróbujemy przeprowadzić zmasowane uderzenie. O, na te koszary.
Walczmy!
Okej, towarzyszu.
I powinienem was nie wypuścić stąd, kurde gnoje. Tak jak wy żeście mnie nie chcieli wypuścić.
Готов? Skończone, towarzysz.
Dobra, cofaj się.
Z radością.
Czas zabijania.
Skasujmy.
Dobra, naprawa.
Zrobione, towarzyszu.
Jeszcze coś, towarzysz?
Dobra, naprawili? Nasi?
Gotów?
A, on tam pomaga, dobra. <laughs> Okej. I teraz lepiej, nie? No kurczę, gdybym wiedział to na początku, że mnie tak zablokują, no to mówię, bym save'a zrobił, ale na szczęście jest tutaj super tempo, nie? <laughs> Przynajmniej tyle. Dobra. Okej, mamy tam trochę ropy. Wypadałoby...
Tak?
Kto tu obrywa?
Robi się.
Aha, ty obrywasz.
Da się zrobić. Tak?
Tak. Iду.
Gniewko, baranie.
Nie ma sprawy, towarzyszu.
Dobra.
Gotów? Tak? Tak? Gotów?
Tak?
Zabić ich. Tak, towarzyszu?
Może być, o. Dobra, on tam pomaga. <laughs> Okej. Ale nam się wyekspili, nie? W tej misji wszyscy.
Tak?
Masakra.
Oczywiście, towarzysz.
Tak?
Dobra, spróbujmy zniszczyć to działko.
Ruszać się! Tak?
Powinno się udać.
Готов?
Dobra, Szolce, ty się wycofuj. Zaraz będę musiał iść zatankować, nie?
Что теперь?
Do wszystkich baz. Niezidentyfikowany wróg nadciąga ze wschodu. Oddziały Armii Stanów Zjednoczonych powinny natychmiast wycofać się z zagrożonego rejonu.
Nawet po klęsce nie potrafił uznać wyższości SSSR. Niezidentyfikowany wróg. Też coś. Po co ta cała maskarada? Przecież wiedzą, kto my. Dziwne.
A to nie, a to ktoś inny.
Oczywiście, towarzysz.
Dobra, jeszcze dopadniemy paru gości, przynajmniej.
Tu kapral Griszko, wzywam Kirowa. Jesteśmy nieco na wschód od was. Niezidentyfikowany oddział zbliża się do naszych pozycji. Powtarzаю, widzimy niezidentyfikowany oddział.
Możecie rozpoznać mundury?
Nie знаю. Czegoś takiego jeszcze nie widziałem. Boże, jest ich więcej i tam, i tam atakują nas, Matka Święta!
Opanuj się, chłopcze. Co się tam dzieje?
Użyli...
Тут полковник Курин. Do wszystkich oddziałów. Kończcie jak najszybciej z Omikronem. Potrzebuję was tutaj.
Aha, dobra. Dobra, naprawiać szybko i kończymy z Omikronem właśnie.
Тут полковник Курин. Do wszystkich oddziałów.
O, grubo.
Wracajcie natychmiast. Powtarzam, wracajcie natychmiast.
Co się tam dzieje? Widzicie coś?
Nie ma czasu na gadanie. Wracajcie do bazy.
Skończone, towarzysz.
Grubo, nie?
Miejcie pamiętać.
O, rip. Wszyscy rip. O, ale atak.
Jestem!
No dobra, jednego załatwili, widzę. Jeden najemnik leży tam. <laughs> Udało im się. O, może dwóch załatwił, czekajcie. Jest, dwóch załatwili. Dobra, udało wam się dwóch wyciąć. Nieźle.
Wiecie, to na upartego... Może trzeci będzie dead?
Strzelają do nas na marsz!
Jest trzeci, załatwili trzech. <laughs> Bo ja mam na upartego. To ja mógłbym tam wjechać jakoś i dałbym radę, majkrując odpowiednio. Kurczę blade, ej, no goście, co wy? W tym czasie tam oni sobie poszli, nie? Pomóżcie bazie imienia Kirowa. Dobra, tylko ja potrzebuję moich pojazdów, nie?
Tak? Da się zrobić.
Ku chwale ojczyzny.
Tak.
Gotów? Tak, towarzyszu. Tak? Okej, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
Kurczę blade, ktoś nie ma
Skończone, towarzyszu.
To teraz.
pojazdu. Rozwalili mi, czy co? Czy zajumali?
Tak jest, towarzyszu. Tak jest, towarzyszu.
Nie wiem, czy mogę ich pojazd wziąć, <laughs> czy nie wkurzy się ktoś.
Tak? Chwale ojczyzny.
Ale na szczęście mam jeden.
Ruszać się!
Co jest? What? Widzieliście to? Czemu oni strzelali do swojego?
Tak? Tak jest, towarzyszu.
Ej, what? Co wy wyprawiacie? Patrzcie.
Tak.
Tak? Tak?
O co tu chodzi?
Tak?
Strzelają do swoich wozów, idioci.
Tak?
Dobra, nie wiem, o co tu chodziło, ale dobra.
Tak?
<laughs> Co to było? <laughs> Okej, dobra. Ktoś tu przeżył i idzie do nas chyba, nie? Jakiś gostek.
Co się stało?
Było wielu żołnierzy. Mieli broń, jakiej nigdy wcześniej nie widziałem. Ogromne, plujące ogniem czołgi.
Co zostało?
Nic. Największa baza w tym sektorze została zrównana z ziemią w ciągu 30 sekund. Kurin nie żyje.
Więc wy tu teraz dowodzicie. Co zamierzacie zrobić?
Nie wiem.
Coś zrobić musicie.
No, macie rację. Należy powiadomić bazę imienia Lenina o sytuacji. Musimy się przegrupować i przedrzeć do nich.
Dobry pomysł. Miniemy Kaganowicza i ruszymy na południowy zachód.
Dokładnie. Musimy się spieszyć.
Dobra, no to Popow mówi ewakuacja, no to niech jest. No. <clears throat> Więc ja sobie sprawdzę, ile wyszło to nagranie, ale wydaje mi się, że krótko. Wyprodukowano nadmiar, plus posiłki wroga potrzebowałem, tylko to wczytanie, ale to i tak był podział na odcinek. No i tutaj mnie przyblokowali, kurna mędy, no. Masakra. Dobra. W każdym razie to już wiadomo, dlaczego tak się nazywała, nie? <laughs> Ta misja. Dobra, gniew tutaj Białkow może inżyniera, to we wszystkim awansuje. Naukowca? Bo ja wiem. Dobra, jest naukowiec. Burłak, mechanik? Niech jest mechanik, dobra. Gniewko. Może żołnierza mu dać, co? Czy mechanika? Dobra, zostań na mechaniku. Ten gostek...
To już wszystko jedno. Jaworska to może naukowca, jak masz blisko. No i Szolce. Dobra, niech jest chociaż jeden poziom. Nie, dobra, niech jest mechanik. Okej. No dobra, czyli to była właśnie zagłada, tak? Ta misja zagłada. <laughs> Okej, więc zaatakowały nas niezidentyfikowane oddziały, ale my oglądaliśmy i graliśmy w kampanię amerykańską, tak więc wiemy kto to, mianowicie Arabowie nas zaatakowali. Doszła trzecia frakcja do zabawy, no nie, się dołączyli. Kurin nie żyje, nasz przełożony. No i uciekamy w stronę bazy imienia Lenina, tak się cofamy w tej chwili. No, więc chociaż przynajmniej Omikron załatwiliśmy z grubsza. Dobra, no więc ja się będę tutaj z wami żegnał. Właśnie sobie sprawdzę, ile wyszło nagranie, ta część. Jeżeli za krótko, to myślę, że możecie się spodziewać, że jeszcze w tygodniu dorzucę prawdopodobnie kolejny odcinek właśnie z kolejną misją. O, dobra, więc ja teraz się będę z wami żegnał i do następnego.